Cześć, witajcie na kanale Podskarbnica. Dzisiaj zaczynamy nowy reading vlog, w którym będę pokazywała książki, które aktualnie czytam i jakieś tam przebitki ym, dodatkowe będą. Ym, mam w tym momencie trzy książki, jednakże czytam aktywnie jedną i jedną słucham. To jest ta sama, o której mówiłam ostatnio, czyli ta gra o Ferin. Jestem w połowie tej książki, więc możliwe, że coś jeszcze więcej będę miała do powiedzenia. Ym, no ale mam jeszcze dwie, które przed chwilą właśnie wzięłam w ręce i zamierzam je czytać, ym, no zacząć je dzisiaj i powiedzieć Wam na tym vlogu, co o nich myślę, także tylko wspomnę na razie, co to jest, no bo większych przemyśleń na tą chwilę nie mam. Pierwsza to Krew nowych bogów Katarzyny Wycisk. I to jest polska autorka, zresztą można się domyślić po um, nazwisku. I ja o tej książce też mówiłam już ostatnim razem, dlatego że na ostatnim reading vlogu, podczas nagrywania ostatniego reading vloga, znaczniki mi się tu pokićkały. Podczas czytania ostatniego reading vloga ja dostałam tą książkę, to jest książka, którą dostałam do recenzji, także zamierzam ją przeczytać. Mam nadzieję, że mi się uda to szybko przeczytać, w sensie takim, że mam, dostałam to do recenzji, chcę się z tym pospieszyć, ale tu jest bardzo dużo tekstu na stronie i obawiam się, że jeśli historia nie będzie na tyle wciągająca, na ile bym chciała, to będzie się to wolno czytać. Zakładka mi wypadła, już ją tam zostawię. Um, także zobaczymy, jeśli mnie wciągnie, to myślę, że po prostu będę siedzieć i czytać, ale jeśli będzie to dla mnie, wiecie, trudny proces, no to ta ilość tekstu na stronie nie pomoże. Ja już tą książkę ostatnio pokazywałam, ale pokażę jeszcze raz. Ona jest przepięknie wydana, bo ma na wklejce portrety bohaterów. No jestem naprawdę bardzo ciekawa. Można tą książkę normalnie zakupić, widziałam, że w Empiku, w księgarniach, na Allegro można też zamówić, chociaż na Empiku akurat mi się wyświetla, że jest niedostępna, ale ktoś mi pisał, że u niego jest dostępna, więc ja nie wiem, jak to tam działa, ten empik kropka com, że jednym się wyświetla, że książka jest, a innym nie, nie wiem, czy to jest na, pod kwestią lokalizacji, nie wiem. Ale jakby coś, to tą książkę można na spokojnie zamówić na stronie autorki i tam są jeszcze jakieś gadżety książkowe, jakieś świece, nie wiem, czy w tym momencie, ale widziałam, że tam jakieś takie dodatki też są. Ja tą książkę dostałam z um, zakładką i tam na stronie autorki jest napisane, że jak się tam zamówi, to tą zakładkę się też dostanie i tam jest też informacja, chyba że z promocji ta książka, ona okładkowo kosztuje, tu nie mam informacji, ale ona chyba kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, pięćdziesiąt złotych, a na stronie widziałam, że jest za czterdzieści, jakby dziesięć złotych taniej. To jest tom pierwszy, tu mamy info, że to jest tom pierwszy, także w ogóle jestem ciekawa, jak to dalej pójdzie i dużo osób mi pisało, że ta książka jest świetna. Więc jestem ciekawa. Na dzień dzisiejszy mogę Wam powiedzieć, że tak, mamy tu jakąś apokalipsę, mamy jakiś nowy świat i tak dalej, mamy jakąś um, Z tego co rozumiem, to tu mamy jakiś świat. Um, tak, tysiące lat temu Wielka Wojna zniczy, zniszczyła Alaris, czyli że mamy jakąś ograniczoną ilość ludności i świat, w którym rządzą aniołowie, krwiożerczy aniołowie, z tego co rozumiem na tą chwilę, więc będziemy mieli aniołów, więc fajnie, no bo jakby ostatnio czytałam sobie szeptem i jakby, jakby, jakby. No jestem ciekawa tego motywu aniołów, bo właściwie powiem Wam szczerze, że ja chyba nigdy w żadnej innej książce nie czytałam. Nie no, czytałam um, Dary Miasto Kości? Dary Anioła? No to tam pewnie był jakiś motyw aniołów, ale ja kompletnie nie pamiętam. W sensie pamiętam wrażenie, jakie te książki na mnie zostawiły i to, że nigdy więcej nie chcę tego czytać. <laughs> Ale nie pamiętam motywu aniołów, co tam dokładnie. Trochę pamiętam, nieważne, bo się kręcę. Wydaje mi się, bardzo mało czytałam o aniołach, więc jestem tym zainteresowana. Dodatkowo tutaj mamy motyw wampirów. Zresztą tutaj po tym panie na wklejce da się domyślić, że tu mamy motyw wampirów. No jestem po prostu zainteresowana, już nie paplam o tej książce, bo miałam tylko powiedzieć, że będę ją czytać. Jestem ciekawa i mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, że mi się spodoba. E, bardzo bym chciała, żeby mi się spodobała ta książka, naprawdę. I że po prostu będę mogła później kiedyś przeczytać kolejne tomy. No jeśli mi się ten pierwszy nie spodoba, to pewnie po niej nie sięgnę, ale mam nadzieję, że mi się spodoba i po niej sięgnę. Huh. Drugą książką, którą wybrałam, jest Miasto z mgły Zafona w przełożeniu. Miałam o tym pamiętać i zawsze zapominam. Katarzyny Okrasko i Carlosa Marodana Casasa. Możliwe, że pomagał tłumaczyć jakieś trudniejsze słowa. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie polskie nazwisko. Możliwe, że prze, wiecie, przekręciłam wymowę, niestety nie znam się na tym. Także wybrałam tą książkę głównie dlatego, że chciałabym po prostu skoczyć dalej z T B R-em, bo udało mi się przeczytać z tego T B R-u na razie dwie książki, to są dwie zaległe z marca, więc chciałabym w końcu przeczytać jakąś, którą teoretycznie miałam w kwietniu czytać. A dzisiaj mamy już jedenasty, więc no najwyższy czas, żeby wziąć coś z T B R-u. No i wybrałam po prostu tą najcieńszą, żeby jakby wiecie, sobie z tym skoczyć. Drugą książką, którą czytam i jestem w połowie, bo wczoraj z nią trochę poleciałam, to Królestwo Nikczemnych i ja tą książkę również dostałam do em, recenzji. Zaznaczam sobie już tą książkę mm, kodem, wybrałam sobie kod. Na żółty kolor zaznaczam sceny fabularne, na różowy em, erotyczne, o ile będą, bo wydaje mi się, że mogą być, ale jak na razie nic nie było, więc nie wiem, nie jestem pewna. Em, no wydaje mi się, że mogą być sceny erotyczne, bo to jest z wydawnictwa U and Ja, a oni wydali Krew i Popiół i jakby to, to ma sceny erotyczne, więc wydaje mi się, że tu też może coś być, plus jest szał na tą książkę za granicą, więc wydaje mi się, że mogą tu być takie sceny. Dlatego sobie dałam możliwość em, różowych znaczników i na fioletowo znaczniki yy, romantyczne i na pomarańczowo to, co mi się podoba, bo chyba coś skomplikowanie, jakoś tak zagmatwanie to powiedziałam. Yy, zakleiłam sobie i użyłam ołówka, żeby sobie napisać, które, który kolor co oznaczają, bo w pierwszej chwili miałam ochotę pisać po tej książce też, a potem stwierdziłam, że właściwie no to nie będę po niej pisać, bo nie wiem, czy mi się spodoba, tak, um, więc napisałam sobie to ołówkiem i jeśli się koniec końców okaże, że jestem zachwycona tą książką, to sobie to po prostu długopisem napiszę, już nie będę wracać do komentowania, właściwie chyba z dwa razy, tylko chciałam coś skomentować um, Ym, i skomentowałam po prostu drugiej osobie, zamiast sobie potem pisać. Także jestem ciekawa. No mówię, jak na razie wygląda tak. Zaznaczam sobie na fioletowo co to, w mo- to, co w moich oczach jest romantyczne, głównie dlatego, że wiem, kto po prostu, zresztą w tym momencie to już w ogóle wiadomo, kto będzie naszym głównym um, bojem w tej książce. Um, ale niektóre te, jakby te sceny niekoniecznie mają kontekst romantyczny, ale ja wiedząc, że to będzie romans między tą dwójką, no to sobie zaznaczam jako romantyczne, żeby potem w razie czego móc do tego wrócić albo nie mieć zaskoczenia w stylu, wiecie, cztery książki później ja na pierwszym spotkaniu powiedziałem coś tam. Także sobie to wszystko zaznaczam. No i powiem Wam szczerze, że bawię się względnie okej. Jestem na dwieście sześćdziesiątej pierwszej. To nie jest taka miłość, jaką na przykład czuję do dworów, czy nawet i krwi i popiołu, bo do tego też poczułam miłość. Chociaż do tego tą miłość poczułam chyba dopiero pod koniec tej książki. Um, ale w dworach przy pierwszym tomie na przykład też nie czułam miłości. Dopiero ta miłość rozkwitła przy drugim tomie, więc sobie daję po prostu tutaj, wiecie, margines. Jednakże bardzo mi się podoba. Um, jakby, wiecie, cały czas czekam. Czytam ją i czekam, aż coś zaskoczy, aż coś zaskoczy i jakby z rozdziału na rozdział jest coraz lepiej, także jestem ciekawa. Um, lepiej względem moich uczuć do książki, nie względem samej książki. Książka opowiada o dwóch siostrach bliźniaczkach, które mają osiemnaście lat mniej więcej na początku książki i żyją w takim miejscu, gdzie no, trzeba się ukrywać, jak się jest wiedźmą, znają jakieś tam inne wiedźmy, natomiast raczej się wszyscy ukrywają, nie, nie ma jakichś wielkich spotkań i tak dalej, żeby ich nie zostały wykryte. Mamy tutaj też łowców czarownic, chociaż jak na razie nie mamy tutaj jakoś tam za dużej akcji z tymi łowcami, jakby ni- nic na razie się takiego za bardzo nie działo. No i jeszcze fajny motyw jest taki, że one pracują w restauracji i ten motyw jedzenia jest bardzo podkreślany, co jest bardzo miłym dodatkiem, aż się robię głodna, jak czytam o tych wszystkich cudownych potrawach. Mamy jedną główną bohaterkę i jej siostra bliźniaczka też oczywiście gotuje, natomiast ona na przykład tą swoją pasję i miłość przelewa w perfumy, eliksiry i tak dalej i fajnie to wszystko wybrzmiewa. No i rzecz, o której ja nie wiedziałam, bo ja czytam książki bez znajomości fabuły, mm, ta siostra naszej głównej bohaterki zostaje zamordowana. No i motyw tej książki jest taki, że ta dziewczyna, nasza główna bohaterka, próbuje odkryć, co się stało z tą siostrą i tak dalej. Kolejna rzecz, o której trzeba wspomnieć, to to, że mamy tutaj coś takiego jak siedem kręgów piekła. I to jest na zasadzie tak jak mamy w dworach, dwór wiosny, dwór zimy, dwór nocy i tak dalej. No to tu mamy dwór nieczystości, dwór gniewu, dwór pychy i tak dalej. Mamy siedmiu książąt od siedmiu głównych grzechów i to jest fajny motyw. No i jakby się można domyślić, że nasza główna bohaterka z tymi um, piekielnymi księciami będzie miała coś wspólnego. Próbujemy odgadnąć tą zagadkę, kto zamordował tą siostrę. Jest ten wiedźmi klimat, jest troszeczkę klimat romansu, ale taki naprawdę lekki, bo to jest, no mówię, pierwszy tom, nie wiem ile tomów ma być oryginalnie, za granicą teraz będzie wychodził, albo już wyszedł, chyba będzie wychodził trzeci tom. Um, więc jakby to, to będzie powolna relacja. Zobaczymy, czy coś tutaj się wydarzy większego i czy będę musiała użyć różowych znaczników.
Ale jak na razie mi się podoba, natomiast w tym momencie na dzień dzisiejszy to nie jest miłość, chociaż mówię, no daję jej przestrzeń, bo dopiero się ta miłość zacznie. Prawdopodobnie. Kończę paplaninę o tej książce, bo już znowu gadam piętnaście minut na reading vlogu, a to jest dopiero wstęp. Dziękuję Wam bardzo, widzimy się w kolejnym <laughs> klipie. Hej, króciutki update czytelniczy. Kocham to, że mój syn ma cztery lata, ale naprawdę nie będę tęsknić za tym, jak już wyjdzie z przedszkola i przestaniemy być chorzy raz na miesiąc. Już mam dosyć, a dzisiaj to umieram, a dzisiaj mamy mm, środę, więc pomału staram się sprzątać i myłam okna i w ogóle i generalnie to najchętniej poszłabym spać, ale młody jest ze mną w domu i dosłownie uciekłam od niego na pięć minut, więc mam nadzieję, że w pięciu minutach się tutaj zmieszczę. Przeczytałam całe Królestwo Nikczemnych, przeczytałam do końca wczoraj. Eee, na początku bym chciała powiedzieć odnośnie scen erotycznych, bo sobie tutaj dałam, tak jak widać, pisałam po niej długopisem już. Zaraz do tego też przejdę. Dałam tutaj info, że zostawiłam sobie przestrzeń na wątki erotyczne, gdyby się takie pojawiły. I ja sobie tutaj dwa różowe znaczniki dałam, nie wiem, czy to widać, możliwe, że to widać. Natomiast tu nie ma scen stricte erotycznych, ale te dwie sceny, które sobie tu zaznaczałam, zaznaczyłam, miały lekko wydźwięk erotyczny, miały lekki podtekst, jakby nie było samego obrazowego stosunku, ale kontekst tej sceny był erotyczny, dlatego sobie to tak zaznaczyłam, jednakże no mówię, tu nie było sceny erotycznej. Wydaje mi się, że jest szansa, że będą w kolejnych tomach, tutaj nie było, jeśli ktoś jest tym zainteresowany. Zaczęłam pisać po tej książce gdzieś na stronie um, dwieście... dwieście osiemdziesiątej pierwszej. Wydarzyła się tutaj taka rzecz, to jest końcówka rozdziału dwudziestego dziewiątego, że yy, stwierdziłam, że absolutnie chcę tu coś napisać i początkowo napisałam ołówkiem, a potem stwierdziłam, że dobra, i tak zostawię tę książkę przecież ze sobą w domu, yy, co to za różnica, jak ją trochę popiszę.
No i faktycznie zaczęłam po niej pisać, wtedy wróciłam sobie do tego początku. E, tutaj sobie wtedy poprawiłam te, te oznakowania moje, długopisem napisałam sobie, kiedy ją czytam i tam wróciłam do paru miejsc, w których miałam w głowie zakodowane, że tutaj chciałabym właściwie coś skomentować. Bardzo lekko po niej pisałam, bardzo dosłownie w jakichś, nie wiem, maks pięciu, sześciu miejscach, ale sobie popisałam. Jednakże ostatecznie wystawiłam jej cztery gwiazdki, dlatego że uważam, że to jest dobra książka, ale mnie męczyła trochę i się w niej nie zakochałam. No bardzo dobrze to się czyta, to się płynnie czyta i w ogóle szybko to się czyta, ale na przykład no są takie książki, które tak zawładną moim sercem, że nie odłożę ich, chociaż nie wiem, jak źle bym się czuła albo jak bardzo byłabym zmęczona, nie odłożę, bo nie umiem i po prostu siedzę i czytam. Tutaj tego nie miałam, czytałam tą książkę przez kilka dni i końcówka wręcz mnie męczyła. Bardzo dużo jest tutaj biegania, um, takiego wiecie, no jakby próbujemy odkryć tą zagadkę kryminalną w jakimś tam stopniu. Więc tego biegania po tej Sycylii jest mnóstwo i tu biegamy, i tam biegamy. I było kilka takich właśnie rzeczy, które, e, których nie rozumiałam, dlaczego zostały podjęte takie decyzje, a nie inne. Jednakże ogólnie, ogólny wydźwięk mam bardzo pozytywny, po prostu nie ma tej miłości, na którą liczyłam. No i będę chciała przeczytać kolejne tomy na pewno, także no zobaczymy. Możliwe, że gdzieś tam ta miłość rozwinie się w tomach późniejszych. No i mówię, ogólny zarys jest naprawdę fajny, ale nie zakochałam się, jakby no to, to jest to moje zdanie, które Wam chciałam przedstawić. Um, nie wiem, czy jutro będę nagrywała zakończenie tego vloga, czy na przykład za dwa dni, zobaczymy, co powiem wtedy, ale wydaje mi się, że moje zdanie się nie zmieni. Zaraz jak skończyłam Królestwo Nikczemnych, to sobie otworzyłam Miasto z mgły. No i to jest niebo a ziemia, nie? Jakby, no, no dobrze, no nikt by się nie spodziewał, że ja będę teraz porównywała Zafona do pani Kerry Maniscalco. Przepraszam, jeśli źle wypowiadam. No wiadomo, to są książki zupełnie dwóch innych kalibrów, jednakże no nie mogę ich nie porównać w związku z tym, że tom odłożyłam i zaraz, dosłownie zaraz jak tom odłożyłam, to jakieś pół godziny później sięgnęłam po to. I styl pisania jest nieziemski, jest przepiękny, jest przepiękny. Przeczytałam dopiero jedno opowiadanie, opowiadanie o Blance, nie wiem, czy ono się Blanka nazywa. Blanka i pożegnanie. Mm, przeczytam dopiero pierwsze opowiadanie, jestem tutaj, czyli na stronie czterdziestej. Skończyłam i jest cudowne i nie dosyć, że samo opowiadanie mi się podobało, chociaż to zakończenie było trochę mocno wchodziło pod realizm magiczny i chciałabym więcej, no ale to też są, ym, te opowiadania zostały wydane pośmiertnie. Z tego, co zrozumiałam po wstępie w tej książce, Zafon już wiedział, on już chorował, wiedział, że prawdopodobnie będzie odchodził z tego świata, więc pisał te opowiadania w ciszy, jakby medialnie nie było wiadomo, że te opowiadania powstają. Ja tak zrozumiałam, nie jestem pewna, czy faktycznie tak było, ale taki wydźwięk do, otrzymałam z wstępu. W ogóle sam wstęp już był dobry, no ale jak już się zaczęło to pierwsze opowiadanie, no to przepadłam, ale właśnie jakby ono było piękne, tylko że zaraz jak je przeczytałam, nie chciałam od razu wchodzić w kolejną historię.
Więc odłożyłam tą książkę i sięgnęłam po tą trzecią, zaraz też do niej przejdę. Zresztą to już było w nocy, to już była dwudziesta trzecia chyba, jak ja ruszyłam po tą książkę. I um, no nie chciałam ruszać po kolejnej i dzisiaj jakby wczoraj po tą ruszyłam i dzisiaj będę na pewno szła z następnym. Wydaje mi się, że będę czytała po opowiadaniu i potem sobie zrobię przerwę na inną książkę i potem będę wracała, żeby móc sobie to opowiadanie bardziej osadzić w głowie. Każde z osobna, a nie, że po prostu przeczytam całą książkę naraz. No łatwo by to było przeczytać naraz, bo to jest dosyć krótka książka i zresztą ma dosyć spore literki. No ale tak myślę, że właśnie tak będę robić, że sobie po prostu będę robiła przerwę. Ale to jest przepiękna książka, przepiękna. Już mogę stwierdzić, no bo Zafon pisał w bardzo specyficzny i piękny sposób. No niestety ja przeczytałam dopiero tylko Cień Wiatru i teraz czytam tom, ale chciałabym przeczytać więcej książek Zafona. No i ostatnią książką, za jaką się zabrałam wczoraj właśnie w nocy, no to Krew nowych bogów. I przeczytałam na razie tylko prolog, który generalnie jest dosyć długi właściwie, bo on trwa trzydzieści stron. I zaczęłam tą książkę, jakby łapała mnie już gorączka i leżałam już w łóżku i stwierdziłam, że jeszcze ruszę z tą książką, żeby w ogóle ją zacząć. Natomiast myślałam, że jakby przeczytam ze strony i z dwie i stwierdzę, że nie mogę, bo idę spać. No i przeczytałam cały ten prolog trzydziestostronicowy i się zmusiłam, żeby ją odłożyć i iść spać, bo się źle czułam i dopiero dzisiaj będę pewnie wieczorem miała czas na to, żeby do niej wrócić. Ale o mój Boże, jaki to był cudowny prolog! Jeśli książka będzie taka jak prolog, albo jeszcze lepsza, bo dostałam dzisiaj wiadomość od autorki, że później jest jeszcze lepiej, no to to może być moja miłość. Jakby ja nie chcę też zapeszać, no i jakby, wiecie, nie chciałam podchodzić do tej książki z jakimkolwiek nastawieniem, bo bałam się, że, um, że się zawiodę, jeśli na przykład będę, wiecie, wierzyła w to, że będzie cudowna, ale ten prolog to jest, jakby już w tym momencie mogę powiedzieć, że prawdopodobnie cała książka będzie szesnaście plus, ponieważ jest mroczno i krwawo i to jest świetne. Już w samym prologu była taka scena przemocy seksualnej i tutaj też szukałam, czy jest jakaś informacja, jakiś, wiecie, trigger warning i tak dalej na okładce, ale nie widzę jakby, więc też daję znać, że była, um, no nie była jakoś bardzo mocno opiso- opisana i generalnie do samego czynu ostatecznie nie doszło, ale była ta sytuacja nakreślona, więc jakby też daję znać, że to tutaj, to tutaj jest, nie wiem, co będzie później, no ale w prologu już taka scena była. I mamy tutaj perspektywę różnych bohaterów i jakby wiecie, czytam o jakimś bohaterze i co chwilę latam do tej wkła- wklejki tutaj i mówię, to będzie ten, to będzie ten, a może to będzie ten, a może, a może ten, i jakby wiecie, podjarałam się. No powiem wam szczerze, że się po prostu podjarałam tą książką. Jestem jej mega ciekawa.
No jakby zarys mamy taki, że właśnie wydaje mi się, że prolog jest kilka lat wstecz i pierwszy rozdział chyba nam się zacznie, tak, minęło dziesięć lat. Pierwszy rozdział zacznie się dziesięć lat później, co też będzie fajnym zabiegiem, no ale sam prolog był po prostu no to, to co się tam działo i w ogóle no szok, jakby ja przeżyłam szok. Nie mam absolutnie żadnej wiedzy odnośnie tych bohaterów, a już przeżyłam szok na samym początku. No powiem Wam, że zapowiada się świetnie, naprawdę, naprawdę i jakby po samym prologu ja już chcę tom drugi, trzeci, bo chyba ma być to trylogia. Chyba ma być trylogia, także powiem Wam, że wow, wow. No na razie tyle, bo więcej nie powiem. Mm, nie wiem, czy Wam w ogóle chcę zdradzać, co jest w tym prologu. No myślę, że też nie, bo no wiecie, no ja na przykład lubię podchodzić do książek bez znajomości właściwie, znaczy taką minimalną znajomość, co tam się dzieje, mam, ale generalnie lubię podchodzić bez tej znajomości, bo lubię się zaskoczyć. I nie lubię sobie właśnie, wiecie, na przykład do tego, do tej książki tutaj Królestwo Nikczemnych miałam jakieś tam, e, wiecie, jak to się mówi, wymagania, jakieś takie założenia, że będzie super i się zawiodłam, a na przykład czytałam, znaczy no nie, że się zawiodłam, ale się nie zakochałam. A czytałam teraz Żniwiarza, przepraszam, Strażnika, cały czas mylę te książki. Czytałam Strażnika i zaczęłam go czytać z takim podejściem, że w sumie to pewnie mi się nie spodoba, a się zakochałam w tej książce i dałam jej pięć gwiazdek. Więc lubię podchodzić do książek bez żadnego założenia, co tam w środku będzie i się staram nigdy nie wiedzieć za bardzo, co tam będzie. Ale może jak wiecie, przeczytam trochę więcej, to Wam w następnym e, klipie powiem coś więcej o tej książce. Jak na razie, kurczę, mówię Wam, jest moc. Jest moc. Także tak, na razie tyle. Lecę zobaczyć, co ten mój mały robi, bo miałam tu być pięć minut, już siedzę dziesięć. I do zobaczenia w ostatnim klipie i to będzie, jak już będę gadała do Was znowu, to będzie już podsumowanie tego reading vloga.